Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Borox, a to jest kolejny odcinek z naszej serii DolAmroth. Widziałem ostatnio komentarz, że powinienem bardziej dbać o ekonomię. Well, coś mi nie wyszło, w sensie nie jest <laughs> tragicznie. <laughs> Ale najlepiej też nie jest. W ogóle widziałem, ile ludzi to oglądało ostatnie odcinki, myślę, wow, naprawdę jest mi bardzo miło, ale dobra, nie będę przedłużał, bo ostatni odcinek był bardzo długi i dzisiaj postaram się, żeby jednak troszkę był krótszy.
Yes, my lord. Without question, as you wish. Without question.
I zaraz wam coś już opowiem, bo coś sobie przypomniałem, ale dobra, chwila.
Approaching Are my ally?
Pierwsze skupmy się może na tym, co mamy zrobić. Mieliśmy się pozbyć tego zagrożenia.
I respect you, my enemy.
Mamy... Mieliśmy tu gdzieś dowódcę, właśnie. Mamy ciebie.
Set sail! Ready your weapons.
I tobą się zajmiemy w pierwszej kolejności. Dobra, mamy bitwę.
Break their will!
Co mam, y, chciałem opowiedzieć? Przypomniała mi się dzisiaj historia z mojego życia, więc nie wiem, czy chcecie, czy nie, ale wam opowiem. Mianowicie, pamiętam, to chyba było jak miałem piętnaście lat. piętnaście albo czternaście, ale nie, piętnaście, wydaje mi się, że piętnaście. W każdym razie. Mm, tak, będę e, czasem mówił o tym, a czasem skupiał się na grze. Dobra, spróbujmy na razie poczekać na posiłki, które przyjdą z tej strony. Okej. Fajnie byłoby połączyć armię. Nie wiem, co oni zrobią. Dobra, wy byliście tak, a wy byliście tak. Co będziecie robić? W ogóle wy macie łuczników? Macie jeden oddział łuczników, macie. Tutaj jest zwykły oddział. No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. A, i jeszcze pisaliście, że powinienem mniej yy, szarżować. Nie powinienem tak prowadzić agresywnej ekspansji, ale to już za to chyba za późno. I jeszcze, jeszcze coś było. Dobra, ale dobra. Do tego zaraz. Pierwsze skończę opowieść. No i... No to byłem już takim małym szczylem, że tak to nazwę. I pamiętam, ja używałem Snapa, no do dzisiaj w sumie używam Snapa. I napisałem, dodała mi jakaś dziewczyna. No i myślę, dobra, dobra, no przyjmę ją. Jestem młodym chłopakiem, dziewczyna jakaś mnie dodała do znajomych, no czemu nie? No, no i dodałem ją do znajomych. Napisała do mnie hej. No to ja też napisałem hej. No i tak jakoś po hej, hej, hej i zaczęliśmy ze sobą pisać. No i tak po jakimś czasie Po jakimś czasie, żeby, żeby nic nie pokręcić. Mm. No i po jakimś czasie pisania, yy, jej w życiu nigdy nie widziałem na żywo, jak coś. I po jakimś czasie pisania to była taka sytuacja, że... A czemu wy się tak robicie? Halo. O. Świetnie. Tak się mieliście zrobić. Że ona tam coś tam napisała, że a, coś czuję do ciebie, coś tam, coś tam, a jakieś pierdoły, wiecie, no piętnaście lat chłopak, piętnaście lat dziewczyna, no szanujmy się. Każdy popełniał głupie błędy, a ja popełniałem głupie błędy i to zapewne nie ostatnie i jeszcze popełnię pewnie kiedyś głupie błędy. Znaczy, zdarza się zawsze popełniać głupie błędy. Byle się z czegoś uczyć z tych błędów, ale to historia na, na kiedy indziej. I co z tą dziewczyną? No i ja tak ją strasznie unikałem, że tak, aha, no fajnie, wiecie, no dla mnie to ja tam nic nie czułem, a ta dziewczyna zaczęła pisać o jakichś miłościach, to coś tam. Byłem bardzo... Nie wiedziałem, co mam robić, o, tak to nazwę. No i po jakimś czasie strasznie stała się natarczywa, tak, że była około szóstej rano i ona dzwoniła, była dwudziesta druga, ona dzwoniła, pamiętam, raz stwierdziłem, dobra, no to będę ją ghostował, w ogóle nie, nie odpisywałem, wiem, nie powinienem tak robić, przepraszam, ale tak zrobiłem. I zacząłem ją ghostować jeden dzień, to kolejnego dnia napisałem, no co tam, co tam robiłaś wczoraj? A nic, leżałam cały dzień i czekałam, aż zadzwonisz i nic nie robiłam. I wiecie, do dzisiaj nie wiem, czy to prawda, czy nie, ale w tamtym momencie stra- strasznie źle się czułem z tą rzeczą, że nie no, dobra, trzeba coś zrobić, bo zniszczę babie życie. I nie wiedziałem, co mam robić. Więc dalej ją zacząłem olewać, coś tam z nią, zacząłem z nią pisać, zacząłem częściej odbierać i takie inne rzeczy. I nie wiedziałem, co zrobić z tą sytuacją. Bardzo źle się czułem, ale nie chciałem powiedzieć nie, bo bałem się, że ją to bardziej zaboli. Więc sobie tak to ciągnąłem i niepotrzebnie to bardzo ciągnąłem. Teraz już wiem. I tak właśnie... Z... I pewnego dnia, po tygodniu olewania jej, i ona chyba chciała wzbudzić we mnie zazdrość, tak mi się wydaje. Ale o co chodzi? Napisała, że a, bo jakiś chłopak mnie dodał do znajomych na Snapie, to czy mogę z nim pisać? A ja byłem, no pewnie, no nie widzę żadnego <laughs> problemu, pisz sobie z nim. I to było moje wybawienie.
Kolejnego dnia nic nie dzwoniła, co było już dobrym znakiem.
If we continue like this, we will smash the enemy.
Pierwszy dzień nic nie pisze, więc bardzo mnie to ucieszyło, że nic nie pisała. I ja też nic nie pisałem do niej. I po tygodniu, tak, po tygodniu nie w ogóle nie dzwoniła, tylko coś tam pisaliśmy. Po tygodniu nic w ogóle już kompletnie yy, nie pisała, więc sobie myślę, wow, super, nie pisze do mnie ta baba. No i po tygodniu jak nie pisała, poczekałem jeszcze tydzień tak dla bezpieczeństwa i jak przez dwa tygodnie nie pisała, stwierdziłem, nie no, dobra, to jest ten moment, usunąłem ją ze znajomych. I powiem wam, w życiu nie czułem się tak nieswojo, to jest tak nieprzyjemne uczucie, kiedy ktoś jest natarczywy. Ale wyciągnąłem z tego morał, w sensie możecie się ze mną zgodzić albo się nie zgodzić.
The enemy are badly... The battle is very much in our favor.
Jeśli też będziecie kiedyś w takiej sytuacji, że poznacie dziewczynę, czy tam chłopaka, kto co woli.
Victory will be ours. Our men have slain the enemy general. Without him, his will be little will to fight.
Uj, już ja myślałem, że to mój znowu umarł. Ale dobra, nie mają dowódcy, świetnie. Gońcie. Gońcie i przestańcie strzelać. Jeśli poznacie kiedyś jakąś dziewczynę i ona okaże się natarczywa, czy chłopaka, jak już powiedziałem, w każdym razie osobę do związku, o, może tak to nazwę, czy tam do romansowania, i będzie natarczywa, to nie róbcie tak jak ja, w sensie, że dawajcie jakąś nadzieję. Nie, to najlepiej jest od razu powiedzieć nie, nie jestem zainteresowany i kończyć w ogóle kontakt albo ograniczyć go. Ale najlepiej jasno zaznaczyć, że nie jesteście zainteresowani, bo inaczej to dziewczyna się nakręca, wy, no, że wy się nie nakręcacie, ale no ta druga osoba się nakręca i później właśnie są takie głupie sytuacje, że nie chcecie, nie wiem, zranić uczuć czy coś takiego. Okej, może zranicie uczucia, ale z drugiej strony może ta dziewczyna też się na was obrazi. Halo? O, dobra, już myślałem, że mnie wywali. Może ta dziewczyna się na was obrazi, nieważne. To będzie lepsza decyzja dla was i dla niej, kiedy jasno od razu dacie znać, że nie. Albo po prostu dacie znać, że jest zbyt natarczywa. Ja tego nie zrobiłem, ale miałem piętnaście lat. Teraz jestem w szczęśliwym związku, jak coś. Taka też ciekawostka o mnie. I bardzo nie, niefajna sytuacja i na pewno nie jedyna. W sensie, że domyślam się, że nie tylko ja byłem w takiej sytuacji, albo ktoś, kogo wy znacie, że albo wasz kolega, albo wasza siostra była natarczywa, albo, wy, albo oni mieli kontakt z kimś, kto był natarczywy. I według mnie właśnie najlepsza sytuacja to jest Kiedy po prostu od razu informujecie, że nie.
Behold how our coward... This is a clear victory.
Ale naprawdę, ja pamiętam, jak ona o tej szóstej rano dzwoniła i sobie myślę... Wiecie, co mogę sobie myśleć? Mam powiedzieć przekleństwo, ale powiedzmy, że się powstrzymam. <laughs> W życiu, nigdy. Drugi raz w życiu nigdy nie popełnię tego, tego samego błędu. Zdarzyło mi się, że ja raz byłem taką natarczywą osobą, wstyd mówić, ale tak, ale zdarzyło mi się raz w życiu i to nawet po tym, yy, nawet po tej sytuacji byłem taką natarczywą osobą. Dobra.
We shall remember this day.
Mm. Tu jest git.
Protect the blood of Numenor.
Wy się przerekrutujecie, wy się przetrenujecie.
Your will, my lord.
Nie, nawet nie wiem, czy mogę was...
Joining forces.
Nie, na razie nie mogę was przetrenować. Czy jak wyślę tak, to będziecie, będziecie się buntować. No dobra. To zróbmy tak.
Maintain order.
I was... Właśnie was... Aha, tutaj idzie armia. To przydałoby się tutaj.
Fine day. Ready your weapons.
No dobra, to na razie zróbmy tak. Tutaj też mamy garnizon. I poczekamy, co gość zrobi. Flota.
Ships ready.
Nam się statki chyba zbudowały. Tutaj jest ok, tutaj jest ok. Tu jest też git. Tutaj jest dobra. Sytuacja. Mm.
Joining.
Dołączcie do tego.
Ships ready. Ships ready. Leaving the fleet.
I jeszcze gdzieś mówiliście, że powinienem gdzieś stanąć statkami.
Yes, sir.
Tylko nie wiem gdzie.
Full sail. Set sail. Breaking from the fleet.
Zobaczmy. Nie ma tu żadnej floty, nie ma tu żadnej floty.
Yes, sir.
Dobra.
Full sail. Set sail.
To stańcie tutaj.
Ships ready.
I wy zostańcie.
My yes, my my
Tu jest ok, tu jest ok. Misji chyba żadnych nie mam. I stań tutaj. Dobra. Zobaczmy, co się będzie działo. Więc mówię, zdarzyło mi się, że raz byłem tą natarczywą osobą. No nie fajne, no nie fajne, bo wiem, jakie sam to jest uczucie, a sam spowodowałem takie uczucie, także niezbyt fajnie. No ale no cóż, mówiłem, że popełniłem w życiu kilka mniejszych, większych błędów i zapewne to nie były ostatnie błędy moje w życiu, ale taka historyjka może na dzisiaj. A teraz może skupię się trochę na grze. I bardzo y, miło mi za odpowiedź, że z mikrofonem wszystko w porządku, bo jedna osoba mi to napisała, także cieszy mnie to. Więc ja już nie będę ruszał tego mikrofonu, bo mam wrażenie, że jak zacznę go ruszać, to znowu coś się zepsuje.
Your orders, as you wish. Without is good to see you, my friend.
Mamy mapę, sprzedajmy za osiemset.
How can we help?
Co wy na to?
This seems until we meet again, as you wish.
No i świetnie. To idźmy dalej do Isengardu. Wojna... Isengard Lothlorien. Wow! Ciekawe.
I will not waste words on you.
Eee, tu jest duży oddział. Tutaj jest też niezbyt fajne. Mamy tysiąc golda na plusie.
I will not waste words on you.
Jakbyście poszli tutaj, to bym was przechwycił.
Protect the blood of Numenor.
Wziąłbym te dwa oddziały.
Awaiting your command.
Nie, to tak, zróbmy tak. Pierwsze was wyślijmy na przetrenowanie,
By your command. Protect Captain of Gondor.
a was,
I will not waste words. Ready your weapons.
moich generałów, wyślę tu.
I will not waste words on you. March, men! Let us set up camp here.
Ciebie zostawię.
Maintain order! Your will, my lord. Ready your weapons.
I mamy taką armię.
I will not waste words. I will not waste words on you.
Mm. Ci włócznicy jest problem. Jak tam ten? Aha, zrobiłem wszystko, co chciałem. Tu mam dwa oddziały. Mogę was wziąć. Dobra. Flota w takim razie pójdzie tu.
Yes, sir. Full sail.
I wy już nic nie zrobicie w tej turze. Wy się zrobicie na kolejną turę, wy się zrobicie na kolejną turę. I w stolicy... Kurde, ale dostanę prawa autorskie, czekajcie. Tak może na dwadzieścia procent, żeby było jak najciszej, bo ja coś czuję, że za tę piosenkę dostanę prawa autorskie. W sensie już dostałem wcześniej prawa autorskie, ale jest teraz taka opcja, że można sobie... Można ten... Yy, usunąć muzykę z... Usunąć muzykę z filmu. I wtedy nie ma takiego problemu. Dobra. Chyba wszystko zrobiłem. Pozbieramy na ten... Pozbieramy na kopalnię. To sobie troszkę zwiększymy dochód. Minimalnie. Znaczy sam fakt, że zdobyliśmy te trzy osady, to nam dodaje tysiąc golda darmowego, więc uważam, że to też nie była taka zła decyzja, żeby zdobyć sobie te trzy osady. Zwłaszcza, że strata ich nie będzie nas bolała. Co Harad zrobi? No właśnie, co Harad zrobi? Harad tam poszedł. Czyby tam była jakaś osada?
Jeszcze Kant z nami gada.
Noble one, we have something for you.
A my mamy pokój z Kantem na razie. Dobra, to weźmy
Oh, another wise proposition?
prawa handlowe i sprzedajmy może mapy.
And you welcome words of wisdom such as these.
No i świetnie. Bardzo mnie to cieszy. To Skandę nam się przyda. Okej, mamy tam flotę.
I, my ally. That's right, fool!
O <laughs> nie, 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 nie możemy temu pozwolić się zdesantować.
We are victorious!
Gdzieś to poszło. Dobra. Skoczek.
Leaving the fleet. A fine day to sail.
Wyślimy jeszcze jednego skoczka.
Breaking from the fleet.
Szkoda, że nie zatopiliśmy tej floty. Dobra, i...
A fine day.
Oj, okej, jest, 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 jest.
From foe.
Nie no. Jakby to się udało zatopić. Kury... No i jeszcze tam mi poszło.
Set sail.
Hmm. Jak to się zdesantuje, to to będzie koniec. To jest upadek. Tak, to chyba jest...
My lord. Approach. Be gone.
Aha. Poczekajmy. Zobaczmy, co tu się stanie.
Quietly.
Przydałby się jeszcze jeden szpieg.
Quietly.
Poczekajmy
Orders.
na sytuację, jaka tam się rozwinie. Was wyślę pierwsze tu. Chyba że... A czekajcie. DolAmroth. Czy, czy was znajdę?
Fine day to sail. Set sail. Yes, sir. Full sail.
Nie, chyba nie.
A fine day to sail.
Nie, nie znajdę. Dobra.
Set sail.
Sorki, że tak ten, ale chciałem sprawdzić, czy może, bo tam jest przecież cała armia, by się udało tą flotę zniszczyć, to by tam padło dwóch generałów i praktycznie cała potęga Umbaru. Ale no niestety się nie udało zniszczyć statku. To jest ten minus automatów. Strasznie nie lubię bitew morskich w Medievalu. W sensie w Warhammerze też nie jest najlepiej, ale w Warhammerze chociaż tam nie ma floty. Dobra, może od tego zacznijmy. Że tam nie ma floty. No dobra, no to tak.
Orders.
Was bierzemy i wysyłamy tutaj do pomocy.
Awaiting your command.
A wy w takim razie
I will not waste words on you.
A wy w takim razie tutaj może?
Onward!
Coś takiego i tutaj teraz kopalnia. No dobra. Nie wiem, czy to był dobry ruch. Jakiś na pewno, ale czy dobry, tego nie jestem pewny. Ale mam, mam zapis. I wiecie co? Jest ósma tura, a my nie upadliśmy, a seria miała być na dziesięć tur, także chyba się uda. Chyba uda nam się nie upaść tak szybko. Może będzie dłuższa. Kurde, myślałem, że się pobiją tam z tymi. Z tą armią. Szkoda. I Umbar... Aha, poszliście tutaj? No dobra.
Ships ready.
Mm, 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 mm. Skoczek.
Leaving the fleet.
Bo ja muszę wiedzieć, co tu się dzieje.
Set sail. Set sail. Set sail. Ships ready. Leaving the fleet.
Bo jak tutaj gdzieś pływa pełna armia Umbaru,
Set sail. A fine day to Mariners! Mariners of the fleet! Yes, sir.
to przydałoby się wiedzieć, gdzie oni są.
Mariners!
A wy stańcie teraz
Yes, sir. Full sail. Set sail.
tutaj, żeby wiedzieć, co tam się dzieje.
Ships ready. Mariners of the fleet!
I wy...
Mariners! Mariners of the fleet!
I wy, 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 wy...
A fine day to sail. Set sail. Yes, sir. Full sail.
Tutaj gdzieś? Bardzo dziwne ustawienie, ale może zadziałać.
Maintain order!
Mam wrażenie, że to wcześniej mówiłem, ale chyba straciłem wątek.
I will not waste words on you.
Kurde, dużą tu armię macie. Ale gdzie wyjdziecie? Wyjdziecie na to. O, tutaj też jest potężna armia. Ty, w sumie to... Nie, no dobra, to jeszcze trochę jest do przejścia. Eee, te dwie osady widzę. Dwa przejścia są. O, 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 coś mi się słuchawki psują.
Ready your weapons.
Mm, wyślijmy tutaj armię.
Your will, my lord.
Wy dotrzecie, a my może... My może zajmiemy się tu, tym.
Captain of Gondor. Forward!
Okej, mamy armię Haradu, dobra.
I will not waste words on Weld this evil!
I wiecie co, jeszcze to bitewkę rozegram? Wydaje mi się, po prostu teraz na... Nie będę tego pokazywał, bo to są trzy oddziały, to raczej nic niesamowitego nie będzie. No chyba, że mi dowódca umrze w pierwszej szarży, co też zdarza, ale jeśli nic ciekawego się nie stanie, to widzimy się zaraz po bitwie.
Be awed by the victory we have won.
No i dobra, straciliśmy tylko dwóch kawalerzystów. Niestety mieli jednego pikiniera, który zabił mi kawalerzystę, ale to najmniejszy problem, bo jak mówiłem, ta kawaleria się regeneruje. I mamy dwadzieścia minut. To zróbmy tą turę jeszcze. Zrobimy tą turę i będziemy chyba kończyć. To jeszcze puścimy turę jakby.
I zobaczymy, co się będzie działo. No bo to też ostatni odcinek był dosyć długi. Się zastanawiam tylko, czy coś chciałem wam powiedzieć. Ale ja często, ja będę miał dużo dygresji, także jeśli wam to nie przeszkadza, czy wam przeszkadza, to możecie napisać, czy chcecie, żebym wam, że się bardziej skupił na grze, czy wolicie bardziej format, gdzie opowiadam jakieś historie ze swojego życia, albo ogólnie coś opowiadam. Mogę też o historii opowiadać, bo to moja pasja. Więc dostosuję się w miarę też do was, jaki format wolicie.
My lord, my lord. Tomorrow's work. Yes, my lord.
I idzie do Isengardu.
Yes, as you wish.
Mamy Edoras.
I shall continue tomorrow.
Pieniędzy nie mamy. I armię chyba ruszyliśmy wszędzie armią. Tutaj Gondor, Rohan. Obawiam się tylko, że Umbar mógł się zdesantować teraz na Gondor. Że ta armia zdesantowała się na Gondor i oni nas dojadą. Takie mam wrażenie. Może to nie jest prawda, ale istnieje taka szansa. No dobra, wy tam idziecie. Tam szpieg, szpieg już nam drugi idzie.
My lord.
Zrobiliście to miasto? Tak, oblegacie.
Approaching quietly.
To dobra.
Approach.
Git, że się skupiają na tym mieście. My sobie w kolejnej turze zdobędziemy to miasto. I tutaj mają chyba, tak, tutaj mają generała. No i dobra. Wydaje mi się, że idzie nam bardzo dobrze, także zobaczymy, co to dalej będzie. I na tym momencie, w tym momencie sobie skończymy. Tutaj flota nam się dostała. Ale dobra, w tym momencie sobie skończymy. Mamy dziesiątą turę. Nie upadłem do dziesiątej tury, także mamy już pierwszy sukces. Wręcz powiedziałbym, że idzie całkiem dobrze, bo tutaj ciśniemy Harad. Chyba będziemy go cisnąć. Mamy w miarę stabilną sytuację ekonomiczną. Tak to nazwijmy, że jest stabilna. I widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!